Cześć! Chcesz wiedzieć, jak wyznaczać granice we współpracy ze swoimi animatorami? Jeśli współpracujesz na animacjach ze znajomymi, rodziną lub przyjaciółmi i nie wiesz, gdzie jest granica pomiędzy relacją bliskości a relacją zawodową, jeżeli chcesz mieć dobre relacje ze swoimi animatorami, ale nie takie sztywne i bardzo formalne, tylko bardziej luźne, ale boisz się, że przez to stracisz swój autorytet, jeśli masz fajny, koleżeński team, ale do końca nie wiesz, jakie zachowania są w porządku, a jakie nie, to koniecznie oglądaj to nagranie i wysłuchaj, co dzisiaj mam Ci do powiedzenia. To nagranie jest ostatnim w kampanii dwudniowego szkolenia online Zespół na medal Zatrudniaj i zwyciężaj. Szkolenia, w którym chcę nauczyć Cię, jak być świetnym liderem i jak zbudować zgrany zespół animatorów. Zespół, na który możesz liczyć. Zespół, który jest częścią Twojej firmy, zespół, który jest samodzielny i dzięki temu Ty masz czas na rozwój swój i swojego przedsiębiorstwa. Ja nazywam się Ewelina Rusnak i od 2015 roku współpracuję z animatorami i jestem ich liderem. Jestem właścicielką firmy NCPNC i pomysłodawczynią projektu Łowca Animatorów. Obecnie z dziką satysfakcją przewodzę stałym 15-osobowym zespołem animatorów. Swoją animacyjną karierę rozpoczęłam od współpracy z przyjaciółką. I na początku mój zespół powiększał się głównie o znajome osoby. Później do zespołu zaczęły dołączać koleżanki koleżanek i znajome znajomych, czyli głównie osoby, z którymi ja nie byłam prywatnie związana. Wtedy pojawiło się przede mną wyzwanie, jak to robić, jak oddzielać te relacje, by osoby, z którymi nie jestem związana w życiu prywatnym, nie czuły się pomijane, a z drugiej strony, by nie faworyzować tych dziewczyn, które po prostu lubię. Jestem tego zdania, że w biznesie liczą się relacje i dobrze budować go z osobami, które się lubi i z którymi jest nam po drodze. Dlaczego? Większość czasu spędzamy w pracy. Jeżeli ja sama tworzę swoją firmę, to nie wyobrażam sobie współpracować z kimś, z kim będę się ścierać na każdym kroku. Z drugiej strony nie można stawiać tylko dobrych relacji jako jedynego warunku współpracy. Moim zdaniem liczą się też kompetencje, dlatego zawsze, gdy mam do wyboru dwie osoby z odpowiednimi kompetencjami, jedną, która ma spójne wartości z moimi, a drugą całkowicie odmienną, to zawsze wybiorę tą pierwszą, bo wiem, że przyświeca nam ten sam cel. Z kolei w odwrotnej sytuacji, gdybym miała do wyboru dwie osoby z takimi samymi wartościami jak ja, ale różnymi kompetencjami, to wybiorę tą, która ma lepsze kompetencje. I w trzeciej możliwej sytuacji, jeżeli Będę mieć do wyboru osobę, która ma świetne kompetencje, ale nasze wartości całkowicie się mijają i wiem, że ta współpraca będzie ciężka, to niestety, ale będę szukać dalej. Wiedza i umiejętności to jest coś, co można nabyć przy odpowiednim zaangażowaniu, ale postawy i systemu wartości nie zmienię i ciężko mi będzie na nie wpłynąć w dalszej współpracy. Jak zatem to ogarnąć, by było dobrze? Tam, gdzie pojawiają się relacje, nigdy nie jest łatwo. Z wieloma moimi animatorkami, nawet jeżeli nie zaczynałyśmy współpracy od przyjaźni, to po czasie zaczęłyśmy się kolegować i spędzać wspólnie czas po pracy. Mam w swoim zespole też animatorkę, która jest moją kuzynką. I wszystko jest ok, dopóki obie strony potrafią to oddzielać. Jeżeli ze współpracownikami łączą nas relacje też poza firmą, to trzeba po prostu bardziej uważać, by jedna relacja nie wpłynęła negatywnie na drugą. Jak zatem wyznaczać granice? Najlepiej robić to poprzez swoje czyny. I tutaj ten obowiązek spoczywa głównie na tobie. Nie łącz życia prywatnego z zawodowym. Ustal zasady i wyciągaj konsekwencje wobec wszystkich animatorów. Jeśli twoja przyjaciółka czy siostra będzie oczekiwać specjalnego traktowania, to od pierwszego takiego momentu czy sygnału musisz ją uświadomić, że taka sytuacja nie będzie miała miejsca, że zasadom podlegają wszyscy. Staraj się też, wiem, że to jest bardzo trudne, ale nie dzielić się problemami z twoimi animatorkami, z przyjaciółmi, którzy również należą do zespołu. Obgadywanie osób z zespołu z innymi jego członkami jest niedopuszczalne i bardzo psuje relacje. Dodatkowo pokazuje, że jako lider jesteś mega nielojalny. Pamiętasz, że twój zespół może być tak dobry jak ty? No właśnie, jeżeli jesteś osobą, która sama sieje ferment, to nie oczekuj, że twój zespół będzie zgrany na 100%. Staraj się też nie dzielić problemami firmy z przyjaciółmi, którzy z tobą pracują. Nie wpływa to dobrze na relacje, ponieważ te osoby mogą poczuć się obciążone i w jakiś sposób zobowiązane do tego, by ci pomóc. Moim zdaniem zaburza to całą relację i rodzi dziwne oczekiwania. Lepiej rozmawiaj z nimi na jakieś inne, prywatne tematy, natomiast tematy firmowe obgaduj z kimś, kto jest neutralny. Nie spoufalaj się też ze swoimi animatorami, nie zabawiaj ich na siłę, nie wypytuj o życie prywatne, nie wypisuj na fejsie, co u nich słychać. Jak coś porozmawiacie na swoim firmowym spotkaniu. Daj im po prostu oddychać i żyć bez siebie. Nie każ się tłumaczyć, co i jak i dlaczego, bo nie powinno cię to interesować. Tak samo działa w drugą stronę. Jeżeli są tematy, na które ty nie chcesz z nimi rozmawiać, to ich po prostu o tym poinformuj, że to nie może być tematem waszej rozmowy. Czy animatorzy mogą ci mówić na ty? Tutaj zdania są podzielone. Ja nie jestem fanką sztucznego budowania dystansu, dlatego moi animatorzy mówią mi po imieniu, ewentualnie perszefowo.
Zapytam moich animatorów na grupowym messengerze, co u nich słychać. Gdy urodził się mój syn, wysłałam im również jego zdjęcie. Składam im życzenia urodzinowe i staram się ich wspierać w ich prywatnych celach, o ile są mi znane, ale nie wchodzę butami w ich życie. Mam też taką jedną zasadę, którą się kieruję, że na spotkaniach firmowych typu zakończenie sezonu nie kupuję moim animatorom alkoholu. Jeżeli mają ochotę napić się piwa, ok, droga wolna, ja też mogę się napić, ale też nie będę szalać z nimi na tego rodzaju imprezie. Co innego na prywatnym spotkaniu. Myślę, że tutaj dużo zależy od tego, jaką mamy relację. Jeżeli czujemy się w niej bezpiecznie i wiemy, na ile sobie możemy pozwolić, no to droga wolna. Wcześniej wspomniałam o tym, że budowanie relacji zawodowej z osobą, która jest w jakiś sposób z nami związana prywatnie, jest bardzo trudne i jest to sprawa bardzo delikatna. Osobiście miałam taką sytuację, że moją animatorką była osoba z mojej rodziny. I gdy nastąpiła taka sytuacja, że nasze rodziny się lekko poróżniły, to później każda moja uwaga była przez nią odbierana jako prywatny atak, mimo że ja nie miałam takiej intencji. W rezultacie, niby nie z tego powodu, ale nasza współpraca zakończyła się. To tak po prostu ku przestrodze, żebyś miał świadomość, że to naprawdę jest trudne i bardzo delikatnie trzeba podchodzić do takich współprac. Na koniec zapraszam Cię na bezpłatną konferencję online Jak zbudować zaangażowany zespół animatorów i być liderem we własnej firmie. Konferencja ta otwiera sprzedaż dwudniowego szkolenia online Zespół na medal, zatrudniaj i zwyciężaj. Bądź ze mną 30 kwietnia o 19:30. Nie możesz tego przegapić. Link do zapisu znajduje się pod tym nagraniem. Na tej konferencji będziesz mieć okazję zakupić właśnie bilet na to szkolenie lub inne pakiety w skandalicznie atrakcyjnych cenach. Dodatkowo będzie to też okazja, by zadać mi pytania w przewidzianej sesji Q&A. Nie może tam Ciebie zabraknąć. Mam nadzieję, że się zobaczymy. Cześć!